Dzisiaj wykonujemy drenaże wokół kościoła. Mam tutaj zaprzyjaźnionego hydraulika, który opowie nam, co właśnie zrobili. Cześć, Sebastian.
Cześć, cześć, witam.
Powiedz nam, co tutaj zrobiliście, bo tutaj, z tego co wiem, to strasznie bajoro tutaj się pojawiało. Były chyba w ogóle drenaże nie były drożne albo ich wcale nie było, nie? Powiedz nam, co tutaj zrobiłeś.
Były tutaj dostępne właśnie drenaże takie, jakie zastaliśmy. Po prostu w sytuacji wymiany połaci tutaj dachowej na kościele w Pruszkowcach musieliśmy po prostu dorobić nową odcinek kanalizacji burzowej. I po prostu chodzi o to, że nowy ciąg spustu rynnowego w dół nie był w stanie przyjąć na tyle wody z drugiej połaci. I w tej sytuacji po prostu przelewało się tutaj nadmierna ilość wody do tej rabatki. I w tej sytuacji musieliśmy zastosować studnię drenażową, która po prostu dzięki jakby iniekcji rury karbowanej i zastosowania grysu po prostu wszystko nam ściąga bezpiecznie do studzienki drenażowej.
Okej, powiedz nam, jaka średnica jest tej rury?
Rura jest 315.
315, okej. I połączona jest tutaj z główną magistralą, tak?
Jest Tak, dokładnie, z główną kanalizacją burzową wokół tutaj kościoła. Do tego mamy dorobiony przyszłościowy drugi króciec spustowy, króciec do spustu rynny z kolejnej połaci dachowej. A wszystko jest połączone tutaj widać na uszczelce in situ, a także na studni przelotowej do kinety prosto wpięte. Także szczelność i estetyka.
Szczelność, estetyka i bajoro nie będzie.
Dokładnie tak.
Dobra, dzięki śliczne. Do zobaczenia na następnej budowie. Rafał Babiak, Krzysztofiak i Babiak Architekci.